No, witam Was w ten dzień sylwestrowy. Chciałem się trochę odnieść do moich spostrzeżeń odnośnie gloniszcza, które mnie zaatakowało, po czym sami wysnujecie wnioski, czy mam rację, czy mogę nie mieć racji. Się okaże. No, jak wiecie, zapewne z poprzedniego filmu, tam jakiś czas temu, dokonałem tego zagazowania. No i moje dwutlenkiem węgla. No i moje spostrzeżenia to są takie, jak Przemek też właśnie naświetlił mi, że te gloniszcze, co mi wyskoczyło, no to że zabiłem biologię po prostu. I teraz po czasie w sumie jestem w stanie prawie 100%, no 100% nigdy niby nie ma, ale po moich obserwacjach uznaję, że jak najbardziej to było racją. Co poczyniłem w krokach odbudowy tej biologii? Codziennie dodawałem bakterie nitryfikacyjne. 2 razy w tygodniu dodawałem ich nawet znacznie, znacznie więcej, bo normalnie to tak to co podmianę wody dodaję jedną ampułkę tego Biodigest, dodawałem codziennie, a właśnie 2 razy w tygodniu podwójnie. No i jeszcze się skusiłem na takie inne bakterie, tam do mieszania z wodą RO. Cały kubek wlałem i wydaje mi się, że to wszystko jest opanowane. Na początku można zwrócić uwagę, że jeżeli komuś by się przytrafiło takie zagazowanie, to uważam, że najlepiej zrezygnować w ogóle z podawania nawozów. A jak co, to naprawdę dawki mikro, nie wiadomo jak małe, żeby po prostu rośliny jakoś coś tam przetrwały, bo jeżeli zachowamy dawki normalne, takie jak się dawało wcześniej, przed awarią, no to u mnie była masakra. Na dzień dzisiejszy w stanie jestem stwierdzić, że Komsmo Pogon, <laughs> dobra, może chyba znowu źle wymówiłem, ale mam problemy zwykle z tą nazwą, ustąpił. To, co się nawyrywałem, to się nawyrywałem.
Część jakoś chyba, tak na moje oko, sama zaczyna ginąć. Te szczątki ostatnie, co tam mi pozostały, no to wystarczy, że no prawie, że lekko się dotknie i już odchodzą, czyli są na wyginięciu. Powoli zaczynam zabierać się też jeszcze do porządków odnośnie tych zielenic punktowych, co mi tam też naszły. Dwa razy miałem z nimi styczność tak kilkudniową, no ale co spaskudziły rośliny, to spaskudziły. No część to tam widzę, że jakoś tych liści zaczyna powoli wracać. Myślę, że za sprawą motosków i ślimaków, które lubią wyjść w nocy. No też te trzy military mam, nie? No to może one też jakąś tam robotę robią. Ale to co widzę, że nie halo, to zaczynam powolutku usuwać. Jak widzicie, w porównaniu do tych pierwszych moich filmów na tym moim kanale, który odżył po latach, przybywa tych roślin, przybywa pod tą lampą, nie powiem, że nie. Bałem się tej lampy, którą zakupiłem, ale wygląda na to, że daje radę. A moja duma ogólnie to jest to w rogu lewym. Zobaczcie, tego lotosa to nazywam kapustą. <laughs> Kapusta mi się pięknie rozrasta. Jakiś czas temu puściła jedną odnogę, teraz dzisiaj dojrzałem, że jeszcze druga odnoga jest, nie? Że kolejny lotosik. Tam po środku ten czerwony, co tam pokazywałem wcześniej koło tej żabienicy amazońskiej, to też już można powiedzieć, że no ale on bije w górę bardziej. Będę musiał tą, właśnie przez to, że tak światła nie ma, będę musiał tą żabienicę trochę, myślę, liście poprzycinać, a dodatkowo na samym dole trytytką wezmę trochę, zacisnę, żeby była bardziej spięta taka w sobie. Na dzień dzisiejszy no, problem widzę w blyksie, ale to tak po informacjach, no to ponoć magnes. No zobaczymy, zobaczymy. Mają mi przyjść sole nowe od Warchema. Porozrabiamy, będziemy dozować i będziemy patrzeć, co tam z tego będzie wynikało. No i co mi zostało Wam życzyć? Udanego nowego roku i żeby tam Wam się szczęściło z tymi Waszymi szkiełkami, jak najmniej problemów, żeby wszystko przebiegało perfekcyjnie. No, na razie trzymajcie się, cześć.